Kto to idzie, że ty już tak się cieszysz? Kto to idzie?
Cześć, Piesio.
Wita cię, od razu cię wita.
Co?
O, kapcia ci daję.
Patrz, but, but, buta mi przynosi.
O, tylko mojego.
Daj, ubiorę, ubiorę sobie. Ubiorę sobie, dzięki.
Nie mogę się do niej przyzwyczaić teraz w tej fryzurze.
Czego? Ten łeb jej trzeba.
Nie wiem. Nie mów łeb.
Ale ona co ma?
Głowa.
Głowę to ma człowiek.
Główkę.
Tutaj bym jej nie robił takiego hełmu.
Jezu, nie mów, bo jej przykro. Jak ona to zrozumie, nie słuchaj, Figa.
Takiego hełmu, tylko bardziej płasko bym jej dawał, żeby wyglądała normalnie, bo to taki...
Ale ty masz maszynkę, to weź jej podgól trochę.
No co mogę jej podrobić? Zostaw.
Żartowałam. Ojej, choćby ci będzie smutno, nie bierz tego do siebie. Dobrze, że nie rozumiesz. No. Ach, ten Grzesiu. Dzień dobry, zaczynamy nowego vloga. Ja, Figa, Grzesiu jesteśmy w domu, dzieciaki w szkole, więc taki typowy wrzesień, pogoda istnie jesienna się u nas zrobiła. Zimno, ale o tym może zaraz jak pójdziemy do ogrodu. Na razie coś przyjemnego. A z przyjemnych rzeczy to kawusia, moja ulubiona, rozpuszczalna. <laughs> Chociaż ekspres w domu jest, Grzesiek to chyba patrzeć nie może, jak ja tą kawę piję.
Nie.
Ale nie? Pogodziłeś się już z tym, co?
A mi to nie przeszkadza. Ale jakbyś używała, to by się czy częściej czyścił.
No to prawda.
Bo ja też tak dużo kawy teraz nie piję.
To prawda. Kiedyś bardzo dużo piłeś, a teraz przestałeś.
Jeszcze bezkofeinową.
Grzesiu sobie robi tam w tle śniadanie. Figa liczy na to, że szynka spadnie. Albo że Grzesiowi <laughs> serce zmięknie i nie będzie musiał.
Ta, ona jest.
Ona już na swoim miejscu.
Plaster szynki. Ostatnio jak wzięła. Nie gryzie? W ogóle nie, nie gryzie, tylko od razu na, do łóżka, do sypialni na górę.
Tak, ale ona wiesz dlaczego? Bo ona się delektuje wtedy, ona powoli.
Tak, tak się delektuje, że tak, szynkę trzyma, wypluje, popatrzy i zje jeszcze raz.
O Jezu.
To nie no piękne, to jest tylko, tylko ją w łóżku trzymać.
A ja będę wprowadzać klimacik jesienny w naszym domu. Ostatnio Wam pokazywałam, że dostałam piękne dynie. Jak byłam z dzieciakami, z siostrą, mamą nad morzem, to w lesie nazbieraliśmy takie piękne szyszki. I zaraz coś tutaj wymyślimy. Ale jeszcze gdzieś mam grzybki, więc idę na górę. Grzyby też przywiezione z nadmorza. Właśnie już taki klimat jesienny chyba mnie tam złapał, bo zamiast muszelek i takich nadmorskich pamiątek to właśnie takie trzy grzyby przywiozłam i szyszki. Wczoraj właśnie byłam z Figą u groomera i kupiłam taki świecznik wisku.
Chyba za dwie dyszki był. A fajny, bo raczej to się nie przewróci. Ja bardzo mało palę świeczek w domu, bo zawsze się boję, po pierwsze, że figa wskoczy i może się podpalić, a po drugie, no to wcześniej dzieciaki były małe i też różne pomysły. Teraz już nie, Janek to już duży chłopak. Zresztą on od zawsze był taki e, bezpieczny, bez e, dziwnych pomysłów. E, a Liwcia już chodzi do zerówki, więc też trochę łatwiej. O, i właśnie kupiłam też takie świeczki, one były na wyprzedaży, zestaw siedemnaście złotych, więc wzięłam dwa. Jak to było? Ty tak mówiłeś, taka twój wiralowy tekst.
Weź dwie na moją odpowiedzialność.
Nie, takie coś, nie mam coś z pieniędzmi robić, wziąłem. Tak wszyscy ten głos używają.
A, to też. Wziąłem, bo nie mam co z pieniędzmi robić.
No to, no to ja też. Aż dwie paczki musiałam kupić. Ale na sezon zimowy, jesienny się przyda. Nie, za chude. To nie do tego. Wydaje mi się, że taka grubsza lepiej tutaj wygląda niż taka chuda. Widzicie? Dobra, tak kombinowałam, tak zmieniałam, bo nic mi do niczego nie pasowało, ale mam to. Taca z wrzosem pójdzie do kuchni. Też lubię mieć tam zawsze jakiś klimacik tematyczny zrobiony do gotowania, a ta ze świeczką zostanie tutaj. Grzybek jeden wykorzystany, a kolejne wylądowały tutaj w koszyczku. U nas dzisiaj trochę wieje. Chciałam Wam pokazać siatkę, jaką sobie sprawiliśmy. Trochę późno, bo już po lecie, ale dobrze, że jest. I teraz właśnie można sobie trochę schłodzić w domu, nie wpuszczając much do środka. Figa czasami przeleci przez tą siatkę pod spodem. Ona się podnosi, jak się rozpędzi. Ale jak na razie trzyma się to całości. Chcesz wyjść? Tak? Wypuścić cię? No to proszę bardzo.
Co dzisiaj na obiad, to wymyśliły dzieci po drodze, jak ich odwoziłam do szkoły. I będą tak, dzieci mówią na to Liwia. Mięso z kością, czyli kupiłam ćwiartki z kurczaka. Janek mówi, no to do tego mizerię z pomidorkiem. A mój pomysł to, a zrobię już domowe frytki. Dobra, to są ćwiartki i jak to przy ćwiartkach zawsze są te dupki i ta kostka tutaj. Ja tego nie lubię i zawsze to odcinam. I to po prostu obrzydzę, jak takie coś później miałam taki tyłeczek na talerzu. E, I zawsze już robię z tego. No, od razu lepiej. <laughs> Dobra. Kto jest w teamie ze mną i też to zawsze odcina? Ja wiem, że dużo będzie osób. Po co, po co? Przyprawy zawsze lubię sobie tak powcierać, żeby mocniej one przeszły. I teraz jeszcze na pół godziny tego kurczaka wstawię do lodówki, właśnie żeby bardziej on złapał smak. I będę piekła w piekarniku. Solniczka też niestety mi się już popsuła, dlatego soliłam z dużego pojemnika. Domowe frytki u nas ostatnio są często. Często są od kiedy mamy airfryera. I powiem Wam, że wychodzą pyszne, ale, ale ja popełniam pewien grzech. Nie robię ich tak całkiem na sucho, tak zdrowo, tylko delikatnie skrapiam je oliwą. No i wtedy są naprawdę takie fajne, przypieczone, chrupiące. Spróbujcie, naprawdę wychodzą fajne. Ja tu obieram ziemniaki, a już się nie mogę doczekać, bo był przed chwilą kurier i zostawił paczkę.
A co w tej paczce? Wydaje mi się, że przyszła Livi bluza, taka jasna w serduszka. Ja sobie zamówiłam bardzo podobną, bo właśnie Livia mnie ostatnio namawia: mamo, poszukaj nam takich samych ubrań. To nie jest łatwe, no, żeby jeszcze z jednego sklepu, żeby to było identyczne. To w sumie nie znalazłam nic takiego, co by mi wpadło w oko. Były rzeczy, ale takie, no, jakoś, jakoś nieszczególnie do mnie przemówiły. No a te bluzy właśnie będą podobne, bo będą miały mm, jasne tło i na to brązowe serce. Zobaczymy, czy dobre rozmiary. Tak jak widzieliście, wodę przy frytkach zawsze zmieniam z dwa, trzy razy, po prostu je tak porządnie wypłukuję. Jest też figa. O, teraz ją pewnie zobaczycie. I otwieram te paczki, o których wspominałam. Mój sweter. Mój sweter jest z Zalando. Myślałam, że będzie trochę dłuższy. Wzięłam specjalnie większy rozmiar, ale nie jest taki długi. No, no, chyba jest szansa, że to się uda. Fajna. Fajna, szkoda, że nie było dużych rozmiarów z tego, bo bym sobie wzięła normalnie dziecięcą. W sumie to z trzy rozmiary większe i by mogła być bardzo fajna. I fajnie to razem wygląda, zaraz Wam pokażę. Jeszcze coś tutaj mam. Wyprzedzając wydarzenia szkolne, zamówiłam Livi sukienkę. Sukienkę w dynie, ale w H M są one po dziewiętnaście złotych, więc stwierdziłam, dobra, na pewno będzie jakieś święto dyni na bank, więc za dziewiętnaście złotych to jeszcze tak nie szkoda. Kalosze z polarkiem w środku. Fajne, ale spore mi się wydają jak na trzydziestkę. No, trzydziestka. Nie wiem, przymierzymy jak wróci. I jeszcze sobie zamówiłam taką, to jest w ogóle sukienka, tak było zapisane, nie bluza, tylko sukienka, ale ona jest wykonana z takiego materiału jak bluza i właśnie widzę to do jakichś fajnych takich e, rajstopek, nie wiem, serduszka, jakieś wzorki albo po prostu do czarnych, e, być może pasek, e, buty właśnie takie ala sztyblety. Lubię takie luźne stylóweczki. Fajna jest i ona nie była droga. Nie pamiętam właśnie ile, a tutaj na metce nie ma ceny.
Przez internet to zamawiałam. Więc nie wiem. Nie no, fajne jest. Może bez tej koszulki pod spodem, tak trochę jak koloratka, ale właśnie dodałabym do tego pasek, fajną ma długość. Jest też taka raczej cieńsza i ona na stronie była w trzech kolorach. I teraz się zastanawiam, czy jeszcze sobie szarej nie domówić. Naprawdę jest mega fajna, taka nawet po domu. Sweterek wygląda tak, no mógłby być dłuższy, ale może do jakichś spódniczek, do innych spodni fajnie to będzie wyglądać. No i Livi bluza jest naprawdę bardzo podobna. Może nawet fajnie, że ma mniejsze serduszka, ale odcień tego podkładu, bym <laughs> powiedziała, nie wiem, nazwać bazy, jest bardzo zbliżony. Dobra, jadę po dzieciaki i nastawiam frytki. Mam nadzieję, że się dopieką, bo trochę sporo ich dałam, ale powinno być ok. O, lewą ręką. Tak wyglądają. Myślę, że całkiem spoko. Co ty mówisz? Co ty mówisz?
Że gotowałem w Jasia wieku i to cały czas coś pichciłem.
To gdzie ci ta umiejętność umknęła?
Ciasta.
Gdzie ci ta umiejętność się zgubiła w życiu?
Od razu wszystko pokazać, dziesięć lat po ślubie minęło dopiero. Daj, poczekaj chwilę.
A co ty myślisz, że ja będę sto lat żyła?
Kurczę.
<laughs> Jasiu tutaj robi... Co robisz, Janek?
E, babeczki bananowe z orzechami włoskimi.
Babeczki bananowe z orzechami włoskimi. E, nowy przepis. A możesz sypnąć słonecznika zamiast <laughs> orzechów.
A orzechów przecież mamy tyle. Tu, patrz.
O, o, patrzcie, dwóch kucharzy mam w domu. Tam masz miks orzechów, Jasiu.
Miksowe.
Może być. Z tatą jak nagotujecie?
Ale ten ma nawet plus.
Może być. Albo góra, dół może być.
sto osiemdziesiąt.
I tam było sto osiemdziesiąt stopni.
sto osiemdziesiąt.
Tak.
No ładny to widok. Mężczyźni w kuchni.
My jeszcze, Jasiu, im pokażemy, co potrafimy.
Jasiu mi często pokazuje, co potrafi.
Ja za dziesięć lat kolejne, a Jasiu dzisiaj.
<laughs> Tak, będą babeczki, ale teraz mama robi kontrolę. Co zjedzone?
Jednej kanapki nie zjadłam, a jedna, a jedna mi trochę.
Jedna kanapka została, a jedną... No. Szału nie ma, mogłoby być lepiej, co? Ogórka nie zjadłaś? I papryki? Ja próbowałam ciasto i ciasto jest wyśmienite.
Ja też.
Brrr, w ogrodzie też już czuć jesień. No zimno dzisiaj, Grzesiu miał rację, naprawdę zimno. E, koło dziesięciu stopni, ale przez ten wiatr to odczuwalna jest niższa. E, ja mam trochę roboty w ogrodzie. Nie wiem, czy dzisiejszy dzień jest dobry, ale dobra, chociaż, chociaż część zrobię, to co najważniejsze. U nas w ogródku, tak jak widzicie, jeszcze zielono. Zawsze co roku mniej więcej o tej porze mrożę sobie warzywka takie do zupy, takie bukieciki. Na pewno to kojarzycie z moich poprzednich filmów. No i właśnie, selery w tym roku widzę, że pięknie urosły. No a pory, one od początku. Raz, że miały trudny start, były zagłuszane non-stop przez rukole. No to nie wiem, co jeszcze poszło nie tak, ale są cieniutkie jak listewka, a w ubiegłym roku miałam tak grube pory, dosłownie jak moja ręka, jak kupne. Ale nie ma co narzekać, wyrywam to, co jest, umyję to wszystko, wyczyszczę i będę mrozić. Nie wiem, jak ja rozszerzę lodówkę, zamraża-, bardziej zamrażarkę. Już mam dwie zajęte warzywa, owoce, grzyby, mięso. Brakuje miejsca. Ja zaraz zmykam do domu. Jutro ma być trochę cieplej. To ja może jutro sobie więcej tutaj podziałam. Nie chcę robić nic na siłę, żeby się nie załatwić, nie przeziębić. Dobra. To na razie zostawię, bo ja też tak lubię, jeszcze, jeszcze przecież będzie pogoda przez kilka tygodni. Do zupy sobie zrywać na bieżąco. A to co na zimę, to na zimę. Nie wiem, czy macie, nie wiem, czy znacie, to nie są jeżyny, to jest czarna malina, możecie sobie poczytać, że takie coś faktycznie istnieje. Jest bardzo dobra w smaku, ciekawy dodatek do ogrodu. I nie powiem Wam, że czarna malina jest lepsza od czerwonej, że musicie to mieć, że to jest najpyszniejsze. Nie, ona też jest pyszna. Czerwone są równie przepyszne, no i mają też super właściwości. Czarna ponoć ma jeszcze lepsze, ale nie weryfikowałam tego, tą wiedzę mam od pana z ogrodniczego. Ona tak czy inaczej pięknie nam się rozrosła. Dopiero posadziłam ją wiosną tego roku i naprawdę tych owoców mamy tutaj sporo jak na pierwszy rok. A w smaku jest taka bardzo delikatna, mało intensywna, ale dobra. Jak macie miejsce w ogrodzie, to polecam. Mhm.
A jeżeli chodzi o jeżynę, to tu jest jeżyna. I ona nam w tym roku bardzo słabo owocowała. W ubiegłym może były z dwa owoce i tyle. I bardzo się rozrasta. Wkurza mnie ona tutaj. Nie wiem, czy jej właśnie nie przesadzę gdzieś do sadu. Bo widzicie, jak ona się zaczyna tutaj płożyć. Liście, tak jak widzicie, są dosyć czyste, więc ja ich nie będę tutaj moczyć razem z tymi korzeniami. Odetnę je i umyję je w domu. A jak, powiedz, na kanapie najwygodniej. Co tam szukasz? Chowasz się? Chodź, idziemy się zagrzać do domu. Chodź. Dobra, ja sobie jeszcze tak patrzę na te liście. Oczywiście wybieram tylko te najładniejsze, a jest ich znaczna większość. Jak coś brzydkiego mi się trafi, o tak jak tutaj na przykład to, to nie będę takich mrozić. Grunt to zawsze dobrze to wszystko umyć, żeby później nic nie zgrzytało w zupie pod zębami. Mi to chwilę zajmie, zanim skończę, więc e, chyba powoli się z Wami żegnam. Dziękuję bardzo za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym filmie. Ale to pachnie. Warzywka tak po przełamaniu trochę soku puszczają. I naprawdę zapach jest przepiękny.